I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog będzie taki luźny, wiem, że takie vlogi lubicie najbardziej. Po pierwsze chciałabym Wam pokazać, jak wygląda teraz moja obecna pielęgnacja. Dostałam kilka nowości, później jedziemy też na zakupy, pogoda jest średnia, no i zaczynamy. Zacznę od tego, że <laughs> rośnie mi grzywka, nie wiem, co z nią zrobić, to jest niestety ten minus, kiedy człowiek obetnie sobie jakoś włosy, a później chce je zapuścić, trzeba zawsze przetrzymać ten trudny moment. Dlaczego zapuszczam grzywkę? Dostałam takie pytanie na Instagramie ze względu na to, że ja nie wyobrażam sobie lata ciepłego, włoskiego lata z grzywką na czole. Dlatego ona musi teraz sobie rosnąć i czasami mogę sobie tak zaczesać do tyłu te włosy i spiąć tutaj wsuwką i jest ok. Ale kiedy są właśnie świeżo umyte, ostatnio już jest duszno, więc spinam je w kucyk albo robię sobie takiego jakiegoś szybkiego koczka, może zrobimy zaraz jakiegoś szybkiego koczka. I tutaj ona tak się rozchodzi już na boki, więc ona wygląda tak średnio. Nie musicie mi o tym mówić, wiem, ona wygląda średnio. Dostałam paczkę od BASICLAB ym, z kolejnymi kosmetykami, które chciałam przetestować. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo cenię sobie tą markę. Są to kosmetyki bardzo wysokiej jakości. Według mnie jest to polska marka. Świetne składy, dlatego jak najbardziej Wam je proponuję. Ja już tutaj mam kilka kosmetyków, które używam prawie codziennie, a jak nie ja, to moja córka. Ona zaczyna też testować powoli kosmetyki, których ja też używam. No nie do końca których ja używam, ale na przykład ten, tą emulsję myjącą z BASICLAB bardzo polecam. Ona jest naprawdę świetna, bardzo delikatna, a zarazem skuteczna i radzi sobie nawet z wodoodpornym makijażem, czego się nie spodziewałam, bo ona ma taką konsystencję bardzo taką, e, takiego jakby kremu, takiej emulsji właśnie. I ona nie jest drażniąca i on właśnie nie wysusza skóry, nie drażni skóry, więc jest ok. Naprawdę bardzo polecam. Już nam się skończyła kolejna tubka kremu nawilżającego do twarzy, ta bogata konsystencja. Świetny krem, moja córka też bardzo lubi stosować, mój syn również. I ja też czasami stosowałam, kiedy na przykład użyłam retinolu albo kwasów. Wtedy sięgam po ten krem, on jest taki bardzo bezpieczny, nie zrobicie sobie krzywdy. No i mój must have, jeśli chodzi o pielęgnację codzienną, to jest witamina C. I tutaj mam to serum z witaminą C piętnaście procent, z kwasem ferulowym i hialuronowym. Tutaj mamy takie właśnie działanie nawilżające i rozświetlające. Ale chciałam przetestować coś nowego, dlatego poprosiłam, czy mogę przetestować ten, tą zieloną wersję, antyoksydacyjne serum z witaminą C, prebiotykiem i kompleksem peptydów.
Na dzień i na noc. Tutaj e, mamy stabilną formę witaminy C w stężeniu dwadzieścia procent, więc jest to takie silne stężenie. Probiotykiem i kompleksem peptydów. Mi najbardziej właśnie w pielęgnacji zależy na takim rozświetleniu skóry, e, na walce z przebarwieniami. Ja w okresie wiosenno-letnim odstawiam kompletnie retinol. Wolę po prostu nie ryzykować. Zawsze codziennie stosuję wysoki filtr, też ten z BASICLAB bardzo polecam. pięćdziesiątkę i właśnie wspomagam tą pielęgnację witaminą C. Ta wersja tutaj zielona, ona jest właśnie przeznaczona do skóry mieszanej, e, takiej skłonnej do trądziku. Ja takiej skóry co prawda nie mam, co prawda mam, bo mam skórę mieszaną, ale już e, odkryłam, jakie kosmetyki dobrze na mnie działają, jakimi kosmetykami zniwelować właśnie ten efekt takiego błyszczenia, świecenia się skóry, jakichś wyprysków. Jedyny okres, kiedy mam taki problem e, właśnie z tą skórą, to jest zawsze ten trudny okres w miesiącu każdej kobiety. Wtedy pojawiają mi się jakieś dziwne e, niespodzianki na twarzy. W tym serum mamy duet silnych antyoksydantów, glutationu i resweratrolu, które mają właśnie takie działanie e, rozjaśniające, korygujące drobne linie. Mają też istotną rolę w likwidacji przebarwień, e, na przykład takich pozapalnych, czyli jak Wam tam po tych trudnych dniach wyskoczy coś i niestety nie zostawicie tego w spokoju, tylko coś tam tam wymęczycie, to właśnie takie przebarwienia świeże może właśnie tutaj tu zniwelować. I chciałam przetestować też tutaj serum zmniejszające niedoskonałości z niacynamidem. To jest kolejny składnik, który bardzo Wam polecam, fajnie jest wprowadzić do pielęgnacji. Jest tu też prebiotyk, jest kompleks peptydów i jest filtr z wody różowej. Dla kogo i komu polecam właśnie ten to serum? Na pewno osobom, które mają widoczne pory, którym świeci się właśnie skóra. O, słońce wychodzi, pięknie. Osobom, które zmagają się z właśnie jakimiś zmianami trądzikowymi. Tutaj mamy niacynamid w stężeniu dziesięć procent i to właśnie ten niacynamid reguluje pracę gruczołów. Także to też jest fajne serum, by stosować raz, dwa razy w tygodniu. I mamy jeszcze jedno, ta żółta seria, chciałam przetestować właśnie przeróżne. I tutaj mamy kolejne serum z witaminą C, to jest cenna witamina, z koenzymem Q dziesięć, resweratrolem i olejem konopnym, także mamy tutaj ciekawy też skład. I tutaj mamy tą e, fajną pochodną witaminę C, ascorbyl tetraizopalmitate. Ja używałam już serum z The Ordinary właśnie z tą witaminą C, ona jest bardziej stabilna, ona też nie ma takiego działania podrażniającego, więc jeśli jeszcze nie stosowaliście nigdy jakiegoś kremu właśnie z witaminą C albo witamina C w swojej takiej czystej formie yy, doprowadza do tego, że piecze Was skóra, nie tolerujecie jej, to właśnie forma tetroizopalmitynian askorbylu cechuje się najskuteczniejszym działaniem, ale również najlepszą przyswajalnością i tolerancją przez skórę. Występuje w formie oleju, dlatego łatwiej przenika do warstwy lipidowej skóry. Mamy też tutaj koenzym Q dziesięć i mówią, że jest to jeden z najsilniejszych antyoksydantów. Mamy też odżywczy krem do ciała. Dlaczego go zamówiłam? Ze względu na to, że ja w okresie letnim w szczególności właśnie, kiedy się też opalam, staram się yy, nakładać codziennie dużą ilość kremu, bo <laughs> tego, czego nie lubię w okresie wakacyjnym, kiedy osoby się bardzo mocno opalają, ale nie nawilżają skóry. Ta skóra jest wtedy sucha, pozbawiona w ogóle jędrności, blasku i pamiętajcie o tym, że w ogóle nie tylko jak się opalacie, cały rok, jeśli chcecie, żeby ta skóra była fajnie nawilżona, od, odżywiona, to używajcie właśnie balsamów. Zawsze to powtarzam też mojej córce. To jest też taki format duży właśnie dla całej rodziny i mogą też go używać najmłodsi, więc to jest duży plus, bo ym, mimo y, dużej dawki właśnie składników aktywnych, on jest też bardzo łagodny, więc mogą go używać i dzieci. Ta wersja jest właśnie przeznaczona do skóry bardzo suchej, atopowej, bo właśnie ta kompozycja składników działa tak bardzo nawilżająco. Zobaczmy sobie już konsystencję. No ona jest taka bardzo bogata i na pewno on też będzie bardzo wydajny. On w ogóle nie ma zapachu, w ogóle, dlatego duży plus, bo nie każdy lubi takie perfumowane balsamy. Super, już czuję, że będzie fajnie nawilżał i że będzie wydajny. To też jest duży plus. No i na sam koniec zamówiłam sobie co? To, co bardzo lubię. Dodatkowo zamówiłam sobie też krem do rąk, bo też ostatnio przesadzam dużo kwiatków, miałam bardzo przesuszone dłonie. No, ma bardzo przyjemny zapach, piękny zapach, taki świeży, delikatny. Zobaczmy, czy się zaraz wpije. Pamiętajcie, że jeśli nakładacie krem do rąk, to też nakładamy go na łokcie. To jest też taka część ciała, która bardzo się przesusza, na której też widać ten proces starzenia się niestety, bo te łokcie robią się takie suche, brzydkie i opadające, także nakładajcie krem na dłonie, ale też na łokcie, nie żałujcie sobie go też na łokcie. No i zamówiłam dla dzieci krem, który już kiedyś stosowaliśmy, później zamówiłam ten o bogatej konsystencji i wróciliśmy teraz do tej lekkiej konsystencji właśnie na wakacje, także będzie to krem, który będę stosować nie tylko ja, ale też dzieci. Bardzo Wam je polecam.
Oba te kremy są świetne, świetny skład, fajne działanie, fajne nawilżenie, więc jeśli szukacie jakiegoś kremu dla Waszych pociech, ale też i dla Was takiego bezpiecznego, takiego, żeby zamknąć na przykład pielęgnację, bo używacie wcześniej jakiegoś serum, to to są kremy bardzo bezpieczne i skuteczne. One tak fajnie, skutecznie zamykają właśnie pielęgnację i trzymają te nasze składniki aktywne, by właśnie tak działały pod skórą. To tyle, jeśli chodzi o pielęgnację, o nowości. Na pewno wszystko pójdzie w ruch, wszystko będziemy stosować powolutku. A teraz lecimy na zakupy. Wróciłam z zakupów. Za taką jedną torbę zapłaciłam czterdzieści euro. Strasznie wszystko poszło do góry. Pokażę Wam dwie, trzy rzeczy, które polecam. Może się one powtórzą już na moim kanale, bo wiele razy powtarzam Wam to samo, bo niektóre rzeczy się zmieniają, ale większość pozostaje taka sama. Po pierwsze ciastka, ciastka, o których Wam już mówiłam wiele razy, bardzo je polecam, smaczne naprawdę. One mają tutaj nadzienie owoców leśnych z tej firmy Equilibrio Esselunga. Kosztuje chyba dwa euro, euro dziewięćdziesiąt dziewięć za paczkę, trzysta pięćdziesiąt gram. No nie wychodzą one tanio, ale są naprawdę smaczne. Oczywiście chleb. Kupiłam też odżywkę do kwiatów, ale nie wiem, czy Wam ją polecić, czy nie, bo tak naprawdę to jest u mnie nowość, jeszcze nigdy jej nie stosowałam. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Mleko, które stosuję ja, Akadi, bo to jest mleko bez laktozy. E, mamy teraz dużo much, dużo komarów, więc jak siedzimy na zewnątrz, to zapalam te Vulcano. One w miarę tanio wychodzą, więc je kupuję. Przepraszam Was, nie wydałam czterdzieści euro, a siedemdziesiąt jeden euro za tą siatkę. Bardzo dużo. Nie wiem czemu, nie, nie wiem czemu pomyślałam czterdzieści, nie, siedemdziesiąt. Kupiłam jogurty, które lubi bardzo mój mąż, ja ich nie mogę niestety jeść, ale on lubi, z kiwi, z gruszką i właśnie z różnymi zbożami tutaj i są też orzechy. Podobno pycha, nie wiem, bo nie mogę ich jeść. Dla moich dzieci coś niezdrowego, Danette bardzo lubią. Kupiłam też kawałek mięsa. Zazwyczaj kupuję w mięsnym sklepie, ale tym razem się skusiłam. Bardzo polecam, już Wam mówiłam wiele razy, brioche z tej firmy Mizura. I bardzo dobre są też te ciastka. One są drogie, bo za te ciastka zapłacimy dwa czterdzieści, no i tutaj dwieście sześćdziesiąt gram, więc one wychodzą dość drogo, ale dobre są do cappuccino rano, do śniadania. Bardzo polecam tą mozzarellę, nawet dla osób, które nie tolerują laktozy, to jest tylko i wyłącznie bufala.
Także trzy paczuszki tutaj w środku mamy. Ona była akurat w promocji, no i jest fajny smak. Nie jest to taka prawdziwa bufala, bo taka prawdziwa to kupuję ją o w takim opakowaniu i ona wtedy wychodzi o wiele, wiele, wiele drożej, bo ta, na przykład ta wychodzi piętnaście euro za kilo, a ta dużo, dużo mniej, tym bardziej, że była w ofercie. Także to jest nasza kolacja. Wiele razy kroimy sobie taką bufalę, trochę pomidorków, chleb i kolacja gotowa, pycha. A to używam na przykład dla dzieci, żeby zrobić im piadinę, jakieś kanapki, tosty czy cokolwiek, albo nawet do sałatki. Kupiłam też, żeby spróbować camembert. Ja nie mogę jeść normalnego z mleka krowiego, dlatego kupiłam ten y, kozi. Zobaczymy, czy faktycznie jest dobry. <laughs> Coś do prasowania. Ostatnio mam dużo prasowania, dużo, mój mąż codziennie do pracy nosi koszulę, coś czego nie znoszę. I kupuję ten Apretto, bo bez tego sprayu, takiego krochmalu jakby, no nie ma szans, żeby dobrze wyprasować koszuli. Przynajmniej ja nie jestem w stanie, więc to u mnie jest must have. Kupiłam też świeży makaron. Ten makaron dostaje się w lodówce, to jest, to jest znowu z Esselungi, ta seria Equilibrio. Bardzo dobre produkty są właśnie z tej Equilibrio, one są takie zdrowsze. Także zrobimy jakiś dobry makaron. Przepis z tym. A, i widzicie, yy, zapomniałam, że mam tu też coś mrożonego. I czasami kupuję takie warzywa, jak nie mam czasu, żeby przygotować szybko obiad czy kolację. Tak, takie wiecie, wrzucam na patelnię i w pięć minut mam gotową kolację. Tym bardziej, że my z mężem często jemy tylko i wyłącznie warzywa na kolację. Takie właśnie tylko z czosnkiem, odrobinę oliwy extra vergine i pycha miodzio. I mamy tutaj też bardzo dobry sos pomidorowy, polecam go, ten Agromonte. No on jest dość drogi, bo za taką małą butelkę zapłacimy euro czterdzieści, jak się nie mylę. On był w promocji euro trzydzieści, bo jak nie, to on chyba kosztuje euro sześćdziesiąt, więc nie jest to mało, tym bardziej, że to jest tylko trzysta trzydzieści gram. To nie są te duże butle za euro, no ale smak jest też zupełnie inny. No i kupiłam, bo mój mąż rano bardzo często na śniadanie je coś z dżemem, w zależności od dnia. Także wzięłam te Bon Maman, różne smaki, trzy, żeby w domu mieć. Czasem robię też jakieś torty, coś dla dzieci, więc dżem też się zawsze w domu przyda. To tyle. I siedemdziesiąt euro. Poszło jak nic. Gotowe do wyjścia. To jest mój look na dziś. Spodnie widzieliście w ostatnim vlogu. Bardzo wygodne. Jest gorąco, miało padać, ale padać nie będzie, więc bluzka też przewiewna i lecimy na zakupy z Anastazją. Jak zwykle trafili z pogodą. <laughs> Trzeba przyznać, że prognoza zawsze trafiona, nie? <laughs> Miał padać deszcz, a jest słoneczko.
Odebrałam Anastazję ze szkoły i przyjechaliśmy do sklepu. I teraz idziemy pierwsze coś zjeść. Zaraz zobaczymy, co jest, a później idziemy na zakupy. A zobaczcie, jakie Anastazja ma buty dzisiaj. Mówiłam wam, że to nie będą moje, tylko jej. Ktoś mi ukradł. A ja mam majorkiny. Już troszeczkę stare. Anastazja, tam jest poke. Idziemy do poke? To nie jest ten I love poke. Miejmy nadzieję, że ten też będzie dobry. Bo jeśli nie, to możemy pójść do jednej z innych restauracji. Tu jest wszystko. Są i hamburgery, i pizza, i tosty, i piadina. Nawet greckie jedzenie. Guarda che bello. Zmieniłyśmy zdanie. Stwierdziłyśmy, że zjemy sobie hamburgera z rybą. Rybnego hamburgera. Wygląda bardzo smakowicie.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Krewetki, cukinia, sałata.
As you fade away.
Muszę przyznać, że dobre.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Mamy tutaj krewetki, cukinię, sałatę, jakiś sos.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Jestem ciekawa, jaki będzie hamburger.
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Kapie.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me?
I daj znać, dobry.
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Kapie.
Mm.
Okay, okay, maybe you
Mm?
Mhm.
could be the change I need today.
<laughs>
È più buona della piadina invece.
I promise that I've never felt this way.
Mm?
I really hope that
Secondo me sì.
Mi bardziej smakowała piadina.
you will choose to stay through all the pain.
Moja córka mnie zaskoczyła. Podobają jej się tego typu bluzki.
Ma strabelle!
No gdzie?
Tell me what's wrong and
Bellissime, quelle con le fantasie un po' a caso.
Takie z truposzami, tak?
Ma bellissima, tipo anche queste.
To, to nazywasz fajne. Mhm.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Jestem ciekawa, co... Takie, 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 wy, widzicie, kiedyś robiliśmy sami takie spodnie. Kto pamięta te czasy, Acze się używało. Potrzebujemy długie spodnie, a ona ogląda bluzki. No, spodni szukamy. No, super. Tak wygląda szczęśliwe dziecko.
Che bello anche il vestitino.
Nie podoba mi się w ogóle, no ale okej. Fajne bardzo, ale... Nastazja, te są fajne.
Le jeans sono tutte colorate.
E belle, non ti piacciono. Nie ma lekkich, jakichś przewiewnych spodni. Anastazja musi do, do szkoły nosić długie spodnie, nie może spodenek. I nie ma nic, wszystko takie ciężkie. Te mogą być fajne. Ale nie wiem, czy jej się będą podobać.
Sono tutte coloratissime.
A ty nie lubisz kolorów. Dobra, teraz jesteśmy faza, smutek. O, ale fajne. Zobacz te.
Sono jeans, non puoi capire. Cioè, tocca.
No, ona nie chce jeansów. No to no.
No, ce li ho già i jeans, sono pesanti.
To jest taki jeans bardzo lekki. Mogą wyglądać fajnie. Co myślisz? Możesz przymierzyć. No super te białe spodnie jej się nie podobają, no.
No, perché io non mi vesto così elegante. Non ho una maglietta.
No ale do szkoły możesz ubrać taką.
Ma non ho una maglietta, ad esempio, da abbinarci sopra elegante.
Nie. No bo taką sportową bluzkę to możesz tylko do jeansów ubrać.
Ma non è un jeans!
Zresztą ta bluzka jest moja.
Esatto.
Bo codziennie Anastazja teraz ubiera moje bluzki. Te są fajne. Takie same jak te, co znalazłam, tylko że lepszy kolor. Taki pastelowy. To jest jedenaście?
undici dodici, un po' più grande.
Dobra, możesz przymierzyć. Nie sądziłam, że będzie to takie trudne. Nie sądziłam, że znalezienie spodni dla Anastazji będzie takie trudne. Mama kiedy czeka w poczekalni. Miejmy nadzieję, że chociaż ta para się przyda. Super! Ale tobie się nie podobają. Ja wiem, że ty takiego stylu nie lubisz. Masz coś po mamie. Ale super i wygodne. Faccie deluse. <laughs> Zobaczcie, jakie fajne spodenki w Zarze. Mhm. Super. dwadzieścia pięć euro. Te mi się podobają bardzo. Fajny też sweterek.
Bello!
Bardzo fajny. No, cena dziewiętnaście euro.
Vedi? Un pochino freddo.
Anastazja zakochana w tych mini torebeczkach. Tylko ta jest taka bardzo elegancka. Zobacz tam za tobą tą różową. Do tego ci nic nie wejdzie, na pewno nie portfel. <laughs> Pozostaje nam ostatnia nadzieja, Primark. Nie wiem, czy tam znajdziemy coś lekkiego. Nie sądziłam, że będzie taki problem. Eli. Wszystko jeansowe.
No. Nie znalazłyśmy zupełnie nic. Zupełnie nic. Co powiesz?
Sono schifata.
Dla pocieszenia wejdę do sklepu, który lubię bardzo. Maison du Monde. Bardzo ładny stolik. Taki by mi się podobał do domu. Pasowałby mi. Lubię takie wszystkie koszyki, dodatki. Fajnie to wygląda. Taki fotel też bardzo mi się podoba. Tylko że nie wygląda na wygodny. Wręcz przeciwnie. I ten regał jest też super. Bardzo fajny. Ale cena osiemset siedemdziesiąt dziewięć euro. Fajna taka półka na kwiaty. Ja bym na przykład ją widziała, takie opadające. Ten fotel jest bardzo fajny, tylko ciężki i no koło naszego stołu by zajmował bardzo dużo miejsca. W takim kolorze też mi się podoba. Koniec. Tutaj zakupy koniec. Jedziemy do outletu i zobaczymy, czy w outlecie znajdziemy coś ciekawego. Może tam jest Benetton? Patrycja Pepe, Patrycja Pepe dla dzieci. Nie wiem. I nawet w Adidasie nie znalazłyśmy. Tak mi spadło ciśnienie teraz. Czuję się tak słabo, że muszę wypić kawę. Idziemy na kawę?
Na lody.
Ona na lody, a ja na kawę.
No, ja na kawę. Te da lody.
Ty też na kawę? A ja na lody, ty na kawę, jasne.
Te da lody.
Dla pocieszenia idziemy na kawę. I to jaką kawę? A, caffè espresso i w środku mamy już czekoladę. Mm. Mm, troppo carina questa cosa. <laughs> Tak to właśnie jest, kiedy jest się w takim wieku ani dziecko, ani dorosły. Na dziecięce rzeczy już jest za dużo, a na takie dla dorosłych jeszcze za mała. Ktoś tutaj w drodze powrotnej zasnął. Zakupy potrafią wymęczyć, prawda? Podczas naszej nieobecności Blue był na zewnątrz w ogródku, zamknięty, nie był wolny. I nie wiem, jak on to zrobił, ale uciekł. Uciekł i tak porządził przez kilka godzin, że teraz jest padnięty. Znaleźliśmy go pod drzewem cytryny. Patrzcie go. Wykończony. <laughs> Pobiegałem sobie troszkę. Hmm?
Co się tam stało, he? Ładnie to tak uciekać? Ładnie to tak uciekać? Chyba mu jest gorąco. Ktoś tutaj ogląda telewizję. Widzicie to? <laughs> Przed chwilą przyjechał kurier i przywiózł mi paczkę niespodziankę. Zaglądamy szybko, żeby zobaczyć, co jest w środku. Dotarły do mnie hity od BASICLAB. Są to bestsellery i tym razem firma BASICLAB postanowiła zrobić je w dużym formacie. To jest na przykład kosmetyk. Jest to emulżel do twarzy, który idealnie właśnie sprawdza się na lato. Wiele osób mówi, że efekty widzi od razu, bo, bo skóra staje się taka nawilżona, pełna blasku. Ten kosmetyk też redukuje podrażnienia i zaczerwienienia. Dodatkowo został zmieniony aplikator, bo zazwyczaj on wygląda tak. Jest to taka pipetka, którą można lubić albo nie, ale żeby ten produkt właśnie się nie marnował przy każdym otwieraniu, pobieraniu kosmetyku, w tych dużych formatach umieścili taką pompkę. Jest to na pewno bardzo wygodne i bezpieczne dla naszego kosmetyku. Kolejny kosmetyk w dużym formacie to serum, które ja już bardzo dobrze znam i jest to serum z trehalozą, piętnaście procent trehaloza, dziesięć procent peptydy. Trehaloza jest to składnik, który podnosi poziom nawilżenia naszej skóry i zwiększa jej elastyczność, także dobrze jest go wprowadzić do naszej pielęgnacji. W tym serum mamy też taki ciekawy składnik jak neuropeptyd S N A P osiem. On ma takie działanie wypełniające na nasze zmarszczki. W składzie mamy też kombinację różnych wielkości cząsteczek kwasu hialuronowego, który jak wiemy tworzy taką barierę okluzyjną i dzięki temu zapobiega utracie wody z naskórka. Mamy też niacinamid, czyli witamina B trzy, który ma też takie działanie stymulujące produkcję ceramidów. Także ten produkt znam, co prawda miałam go w innym formacie i w innym stężeniu, bo miałam ten z dziesięcioprocentową trehalozą i pięcioprocentowym peptydem. Także ten już prawie skończyłam. Dobrze, że przyszedł nowy, będę testować i drugi. I produkt, który jeśli mnie śledzicie, to wiecie, że ja już znam od dłuższego czasu. Mam już jedno mniejsze opakowanie otwarte. Jest to serum pod oczy. Dodam Wam też, że jeśli chcecie skorzystać, do trzydziestego pierwszego maja duże formaty serów BASICLAB są o dwadzieścia pięć procent taniej. Niestety sypie grad.
Widzisz to vicino?
Okej.